Witam Państwa. Jesteśmy w hotelu Riu Mexico Palace i jesteśmy tutaj ostatni dzień. Przyszedł czas na podsumowanie. Zapewne wszyscy chcieliby wiedzieć, jakie mamy zdanie o tym hotelu, czy warto tutaj przyjechać. Przygotowałem dla Państwa takie zestawienie, żeby określić, jakie są plusy i minusy tego hotelu. Oczywiście możemy wyrazić swoją opinię, a decyzję podejmą Państwo sami. Jak Państwo wiedzą, hotel Riu Mexico Palace należy do sieci hoteli Riu. Tutaj w rejonie Playacaru jest tych hoteli kilka. Riu Palace są tylko dwa, jest to Riu Mexico Palace i Riu Palace Riviera Maya z przodu oraz hotele, które są w pierwszej linii brzegowej, to jest Riu Playacar, który znajduje się jeden hotel za hotelem Riu Palace Mexico, za Viva Wyndham Maya, Riu Yucatan w pierwszej linii brzegowej, który znajduje się za hotelem Riu Palace Mexico oraz Riu Tequila i Riu Lupita. To są hotele, które nie są w pierwszej linii brzegowej. Nieraz firmy niemieckie, niemieckie T U I mają takie oferty, tak zwaną ruletkę, że kupują Państwo tutaj wakacje, a dopiero na miejscu dowiadują się Państwo, w którym hotelu będziecie Państwo mieszkali. A więc jakie widzimy plusy w hotelu, w hotelu Riu Palace Mexico? Przede wszystkim trzeba zacząć od zasad czystości i bezpieczeństwa i przepisów związanych z kowidem. Bardzo, bardzo i jeszcze raz bardzo przestrzegane są wszystkie te przepisy. Czyli przed każdym wejściem na posiłek mamy, y, na ręce nakładają nam żel, czyścimy ręce i obowiązkowo maseczki. Siadamy przy stole, zdejmujemy maseczki. Jak tylko wstaniemy, nie daj Bóg bez maseczki, od razu mamy zwróconą uwagę. I wszędzie na każdym kroku to jest stosowane, czyli zasady dotyczące e, kowida są bardzo restrykcyjne i bardzo silnie przestrzegane. Dalej, mamy aplikację. Aplikacja Riu, którą można ściągnąć też na Androida czy na e, iPhone'a, na której wpisując nazwę hotelu pokazuje nam, jakie restauracje w dany dzień są czynne, bo wiadomo, że y, śniadanie i kolację jemy w głównej restauracji, ale oprócz tego lunch jemy y, w Guacamole przy, <clears throat> przy basenie, ale wiadomo, że są też masę restauracji tematycznych, z których też robiliśmy Państwu króciutkie relacje. I tam to jest pokazane, także jeśli nie wiemy, gdzie udać się na kolację, wchodzimy w aplikację, patrzymy i widzimy, która restauracja jest dzisiaj czynna i to wszystko się zgadza.
Dalej, w hotelu mamy żelazko, deskę do prasowania i suszarkę. To jest bardzo ważne, bo nie we wszystkich hotelach to jest. Dla pań szczególnie będzie to bardzo ważna informacja. Codziennie mamy zestaw kosmetyków doniesiony do pokoju, czyli mydło, odżywkę, balsam do ciała. Wszystko to mamy codziennie. Jeśli zużyjemy, mamy przyniesione nowe do naszego pokoju. Dalej, minibar. Coś fantastycznego. Mamy lodóweczkę, w której mamy piwo, no jeden rodzaj, mamy Pepsi Light, mamy jakiegoś Schweppesa, mamy Sprite'a, mamy wodę gazowaną, wodę niegazowaną. Codziennie przejeżdża taki wózeczek, minibar uzupełnia, to wszystko jest w cenie. Tak samo u góry alkohole, które wiszą, z których możemy korzystać. Jak oglądali Państwo relacje z pokoju, to też, też one są uzupełniane. To wszystko jest w cenie i za to nie płacimy. Dalej. W każdym pokoju znajduje się <clears throat> prysznic i wanna z jacuzzi. Zapewne są jeszcze pokoje o wyższym standardzie niż nasz. My byliśmy w średnim standardzie i jest i wanna, i prysznic. To jest bardzo ważne ogólnie, no chyba więcej tutaj korzystamy z prysznica. <clears throat> Jeśli chodzi o pokój, to warto jeszcze wspomnieć o sejfie, który jest tutaj bardzo ważny, i o tym, że mamy i klimatyzację, i wentylator na suficie. To jest też ważne, dlatego że jeśli nie chcemy, ktoś na przykład no, zachoruje, nie chce, żeby to powietrze było zbyt chłodne, to wystarczy u góry wiatrak włączymy na, na suficie i to spowoduje, że to powietrze od razu będzie chłodniejsze, a wiadomo, w nocy jest dwadzieścia sześć stopni, dwadzieścia siedem, no i ciężko spać w takich warunkach. Service room, czyli jeśli mamy, jesteśmy w pokoju, mamy godzinę, nie wiem, szesnastą, nie chce nam się wychodzić, możemy zadzwonić, poprosić o jakąś sałatkę, o jakieś owoce, przyniosą do pokoju, to jest wszystko bezpłatne. Za to nic nie płacimy. E, oczywiście w pokoju mamy również ekspres do kawy, z którego możemy korzystać. E, o sejfie mówiłem. E, polskie wtyczki pasują. E, też zastanawialiśmy się, jak to będzie, ale w tym hotelu są tak zrobione te wtyczki, że nasze wtyczki normalnie pasują, nie są potrzebne żadne y, przejściówki. Jeśli chodzi o posiłki, jeszcze dwa zdania. Praktycznie nie mamy kiedy być głodnym. Od siódmej do jedenastej śniadanie, od dwunastej do siedemnastej lunch guacamole, od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej drugiej główna restauracja, e, kolacje i restauracje tematyczne od osiemnastej trzydzieści restauracja e, japońska, meksykańska, e, e, Krystal, e, I steakhouse, który jest w restauracji Guacamole. Także jest tego dużo. Minibary. Z tego, co korzystamy, mam minibary, bary, to co mam na myśli przy plaży. Naprawdę dobre drinki, fajne szoty, mili kelnerzy. To nie jest tak, że jak się nie da dolara, to, to nie zrobi drinka, ale jak się da dolara, to jest jeszcze lepiej i naprawdę polecam. Bardzo miła obsługa i naprawdę warto skorzystać z ich usług. Dużą zaletą też jest to, że w części hotelowej, czyli, czyli w części tak zwanej mieszkalnej, jest cisza. W tej chwili akurat po kolacji jest tam jakiś występ, delikatnie słuchać muzykę, ale ogólnie nie ma tu basenów, nie ma tu rwetestu, nie ma tego hałasu, także jest to na pewno w ciągu dnia i rano, i wieczorem duża, duża zaleta. I jeszcze na jedno chciałbym zwrócić uwagę, na tą obsługę kelnerską. No, tego naprawdę zazdroszczę, bo na każdym kroku pytają, czy jest wszystko ok, czy czegoś nie brakuje, czy coś podać, a jak moglibyśmy pomóc. Naprawdę widać, że zależy im na kliencie, że chodzą wokół nas i że czujemy się po prostu na urlopie i tylko wypoczywamy. Znaleźliśmy też niestety kilka minusów, jak to w każdym hotelu bywa, no bo trudno by było, żeby przyjechać do hotelu i powiedzieć, wszystko jest super. Co zaliczamy do minusów? Przede wszystkim spotkaliśmy się z czymś takim, że dostaliśmy informację i również było to widoczne na aplikacji T U I, że restauracja główna na kolację jest nieczynna. Pytamy się dlaczego, z przyczyn technicznych. Okazało się, że trzy dni podczas naszego pobytu, albo cztery, restauracja główna była nieczynna. No, nie jest to niby wielki problem, bo możemy skorzystać wtedy z restauracji à la carte, z restauracji tematycznych, bo wtedy jedna restauracja jest więcej czynna, czy steakhouse, czy, czy japońska, czy meksykańska. Możemy skorzystać, ale jeśli jemy na przykład tylko owoce i warzywa świeże, no to już mamy problem. Nie wiem, jak to jest rozpatrywane z punktu widzenia umowy z T U I, bo na umowach, bo byliśmy z firmą T U I, od razu zaznaczam, mamy napisane, że cały czas mamy opcję all inclusive i kolację też mamy bufet all inclusive. Także to była taka, nazwijmy to, niemiła niespodzianka, nie? Kiedy nie chcieliśmy na przykład już się najeść na ten wieczór, nie chcieliśmy iść na, powiedzmy sobie, jakąś kolację, tylko chcieliśmy, nie wiem, przekąsić owoce czy coś. No, udaliśmy się do tego miejsca o nazwie Lodge dwadzieścia cztery, gdzie tam jakiś owoc, bananki, coś tam jest, ale ogólnie no, nie potrafiono nam wytłumaczyć, dlaczego restauracja główna jest zamknięta. To jest, to jest na pewno ten minus. I teraz tak, co jeszcze do minusu? Oczywiście to, że mieszkamy w Riu Palace Mexico, nasza restauracja była zamknięta, chcieliśmy się udać na kolację do sąsiedniego hotelu, do Riu Yucatan. No niestety nie mogliśmy. Po opaskach od razu poznali, że jesteśmy z Palace Mexico i tam tylko możemy iść na kolację. To jest drugi minus. I trzeci malutki minus to jest plaża. Na plaży ogólnie jest rewelacyjnie, dlatego że kiedy leżysz, przychodzą do ciebie kelnerzy, pytają się, co chcesz do picia. Nie musisz nigdzie chodzić do drink baru, yy, przynosić z baru coś tam sobie. Oni chodzą, fajnie jak tam im położysz dolara, to chodzą jeszcze szybciej, jeszcze częściej, ale jest bardzo dużo sprzedawczyków. To jest naprawdę trudne, jest, jest tego naprawdę dużo. Oni co prawda nie są, yy, mówiąc tak nieładnie, upierdliwi, czyli podejdą, zapytają się, czy coś chcesz, nie chcesz, okej, dziękuję, miłego dnia, czyli nie jest to jakaś taka natarczywość jak, yy, no nie wiem, na przykład w Egipcie czy, czy w Kenii, kiedy nagabują, a może jednak, a może to, pokazują swoje niezadowolenie. Nie, ale jest tych ludzi kursujących wzdłuż plaży Playa del Carmen w tą stronę i w tą naprawdę sporo. No i co chwilę podchodzi, a to z jakimiś tatuażami, a to z jakimś srebrem, a to z cygarami, a to z jakimiś wycieczkami i co chwilę ktoś, aczkolwiek jak ktoś śpi, no to oczywiście nie budzą, ale to uznalibyśmy za jakiś minus. I teraz podsumowanie. Naszym zdaniem hotel na pewno warty odwiedzin, na pewno dobry hotel i polecam go Państwu z ogromną odpowiedzialnością, bo byłem tutaj, spędziłem trochę czasu i wiem, że klienci są bardzo, bardzo zadowoleni. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście można pisać, można je zadawać. Zapraszam na mój kanał Rafo Travel i do usłyszenia.